Chciałbym życzyć Państwu pełnej satysfakcji z bycia studentem i doktorantem Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej. Chcielibyśmy Was wspierać w każdym aspekcie Waszej aktywności. Mam nadzieję, że ten dzisiejszy symboliczny dzień będzie temu sprzyjał. Wszystkiego dobrego.
Obchodzimy Dzień Studenta i Doktoranta z Niepełnosprawnością. Jest to wydarzenie, które obchodzimy z okazji 12. rocznicy powstania Zrzeszenia Studentów Niepełnosprawnych Alter Idem. Tutaj na placu Marii Curie Skłodowskiej są organizacje, fundacje z Lublina, których działalność jest skupiona na osobach z niepełnosprawnościami.
Z dumą mogę powiedzieć, że jesteśmy w czołówce polskich uniwersytetów, które wspierają studentów ze specjalnymi potrzebami. Naprawdę to my przecieramy pierwsze szlaki i pokazujemy, jak należy działać.
Są różne zabawy, gry, konkursy będą i wszystko po to, żeby zintegrować społeczność akademicką i pokazać, że osoby z niepełnosprawnościami również są takimi samymi.
Przodujemy w takiej otwartości, w takim podejściu naprawdę z sercem do każdej osoby, z koniecznością wsłuchania się w potrzeby i szybkiego reagowania na te potrzeby.